Och, fajnie widzowie, że są wakacje, nareszcie, co? Ale jak są wakacje, to i nowe spodenki, moi drodzy, z Palion Style. Czarne oraz zielone z główką Paliona, takich jeszcze nie było, dlatego wbijajcie i zakupujcie sobie idealne na wakacje. Trzymaj się. Ale, ale moi drodzy, zgubiliśmy się! Nie wiem, gdzie my jesteśmy, tutaj nic nie ma. Czy widzicie, jak tu jest płasko? Sam las i nic więcej. Tutaj pojechaliśmy samochodem, moi drodzy, i tam patrzcie, ja wejdę sobie tak po kryjomu. Chłopaki tutaj siedzą i naprawdę nikt nie wie, co zrobić. Troszkę już mamy tak mało paliwa. Cześć, chłopaki, co możemy zrobić? Jak stąd uciec?
No nie wiem, może koła
<laughs>
Eee, nie ma.
wymienić?
Nie wiem, ko... No Bolowski.
To jest koniec, zostaliśmy tu na zawsze.
Nie ma paliwa.
Bolowski, ty jesteś mechanikiem, co mamy zrobić?
Eee, no musimy na lasy paliwo.
O, tu jest coś.
Szukajcie, gdzie jest.
Patyk, zupa i nić?
O, zupę to zjem.
Co to da?
Ej, dawaj, ja chcę
Nie, no nie wry, nie wry... Nie,
Nie jedz tego, może to się przyda.
zupę!
To jest zupa bez ryżu.
nie no nie jedz nici. Nie, no,
Szukajcie paliwa,
Bez ryżu?
to jest pusta miska.
szukajcie paliwa.
Ej, tu jest skrzynka, czekaj, czekaj, czekaj.
Gdzie?
<gasps> Czekaj, to nas uratuje!
Co?
O, dawaj to.
Nintendo! To było Nintendo!
Macie, czekajcie, mamy bardzo mało racji żywieniowej.
Podzę i chleba.
Trzymajcie każdy chleba, żeby przeżyć. Trzymajcie
A ile ty masz chleba?
Dzięki.
Nintendo i grę.
Ziemki.
Ile ty masz chleba?
Nic więcej nie ma. E, trzy.
Nie mam gdzie.
To dlaczego my mamy po jednym, a ty masz trzy?
Bo wam dam od razu, jak będziecie mnie nie mieli.
Okej.
Tak, będziemy się wspierać. Chłopaki, ile jest paliwa? sto procent! Czekaj!
Uuu, zalej!
Gul, gul. Całość wlewam.
Gul, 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 gul.
To ja nie wiem, ile na, na ile to starczy. Dobra.
Próbuję zobacz.
Dobra, karnister wezmę, karnister
Ech.
Mogę ja jechać.
biorę.
Mamy pełno paliwa!
E, dobra, Le
Ej,
Bolo
Leon,
Ja nie
e, dawajcie.
prowadzi.
zróbmy, zróbmy, że dzisiejszym kierowcą naszym będzie Bolo, bo ostatnio
jadę, jak ja nie jadę.
Bolo!
No.
leciałeś samolotem na Palionowie i to nie było dobre.
Bolo!
Tak jest, tak jest.
Ej, było!
<laughs> No nie do końca.
<laughs> Jedziemy na Mazury, jedziemy na Mazury.
Jadę.
To,
Ej, ale to będzie fajne.
Jedziemy.
to wygląda.
Takim busikiem. Od razu mówię, że ja nie
<laughs>
O kurde, ale tu jest
prowadzę.
<laughs>
ciężar.
Ej, Bolo!
Ej, tu jest mega ciężar.
Bolo, ty potrafisz jeździć?
No ty nie, nie nieś jak kaleka, prosto.
A ja... Ej, w ogóle to ja nie wiem, gdzie ja jadę, nie?
Ej, co tam jest z przodu?
Czekaj, czekaj, tam jest...
Ej.
Nie, znaki stopu, moi drodzy. Jeżeli chcecie, żebyśmy pojechali mm, tam, gdzie są znaki stopu, nie dajcie łapki do góry.
A stop znaczy jest, czy co?
<laughs>
No nie, nie możemy tam iść, skoro jest stop.
Nie, nie jedźmy, nie jedźmy.
A, to przepraszam, przepraszam.
Moi drodzy, ale każdy, jeżeli obejrzał do tego momentu film, zostawcie subskrypcję na kanale i zostawcie łapę.
Ej.
Dziękuję bardzo serdecznie.
Palion.
Co ty robisz, Bolo?
Co ty, Bolo, robisz?
Ej, wy, wy...
Bolo, co ty robisz?
Z, bus się zbugował, ale w ogóle patrzcie, coś tu się dzieje.
No super, wypadek samochodowy, co
Ej, pali się. Ej, połowa
O,
się dzieje?
samochodu.
dzień dobry, pomóc panu?
Ej, Jasiu!
Ej, co jest?
Co się śmiejecie?
O, nikt się nie śmieje z tego auta.
Ej, nie...
Przecież się nie śmieję!
Ja, wow, mi bije!
O, ej, ej, pomóż mi.
Jasiu, nikt się nie śmieje z twojego samochodu!
<laughs> Bolo cię goni!
Ej, bo jak na kucaka biegnie!
Nie śmieję się. Dypa, ty kolesie.
Jasiu, prze... prze czekaj, prze, pogadajmy z nim. Jasiu!
On nie chce gadać.
Jasiu! Czekaj.
Ała, ile on bije!
On jest wkurzony, że się...
On nie chce gadać.
Ale my się nie śmiejemy z twojego auta, Jasiu!
O.
Ale
Pomóż mi.
Jasiu!
ziomek miał pecha,
Dobra, walimy go.
Ej, my go nie... Dobra, bijemy go.
połowę auta mu uwaliło.
Nie, Jasiu, przepraszam cię, ale, ale przesadziłeś, moich kolegów się nie bije.
Bijmy.
Ej, zabiję mnie, zabiję mnie, zabiję mnie.
Ej, zabije mnie, zabije mnie.
Czemu wy go bijecie?
Pomóżcie.
To jest nienormalne, co robicie!
No wow, wow!
Ile on ma życia?
Bij tego!
Ile on ma życia? Jasiu!
Bij tego, bij tego!
Zginę!
Bij tego, bij tego!
O, zginął.
Jest! O.
Diaksy miał, diaksy miał!
Dwa...
Ej, on miał diaksa!
Co?
Ale dwa tylko.
No robimy miecz.
To bierzcie to.
Tylko dwa diamenty. Można zrobić miecz.
Ja nie mogę, jaka przygoda.
Dobra, będzie można zrobić miecz, to prawda. Chodźcie.
Ale patrz jego auto w pół przeklejone!
Kurde, noc się robi, chłopaki, będziemy musieli prze przeczekać, będzie
<laughs>
Ej, dobra, będziemy musieli się przespać.
trzeba.
O kurde!
Dobra, Bolo, zaparkuj gdzieś w lesie, nie ma sensu jechać w taką ciemnotę.
Ej, coś mamy!
Co mamy?
Ej, tu jest skrzynka.
Gdzie?
Ej, domek tam jest, możemy tam przenocować.
Gdzie, czekajcie.
O! Idealnie!
Czekajcie, czekajcie, tu może ktoś mieszkać.
Czekaj, czekaj, czekaj.
Hmm.
Zamie za idziemy tutaj przy za noc.
Wyłącz ten silnik!
Nie, krew!
Gdzie?
Chłopaki, krew, krew!
Jaka krew?
I
Tutaj.
Ej.
czaszka!
Ja nic nie widzę, ja nic nie widzę.
Ej, dobra,
Chłopaki.
Tu się zaczyna robić za ciemno.
panowie. Ja pukam, wy mówicie.
Zobaczmy. Ej! Ej!
Co?
Puk, puk!
Otwórz drzwi.
Czekaj, Kuba. Tam jest Kuba.
Cześć, Kuba. Ała!
Kuba!
Aaaa! To jest jakiś morderca!
Kolejny Kuba!
Czemu tu jest czaszka i krew?
Morderca jakiś.
Wchodzę do niego domu!
Dawajcie, przejmujemy chatę!
Pomocy, pomocy!
Ja nic nie widzę, ja nic nie widzę.
Palion, zobacz, co jest w tej skrzynce! Zobacz, co jest w tej skrzynce!
Pięć diaksów, pistolet spluwa. Dobra, ogarniemy te itemki jutro.
O!
Poczekajmy, Kuba, Kuba.
To, to nie brać tych itemków?
Patrz go! Na, na
Nie.
Kozy się!
razie nie. Prześpimy się. <laughs> Patrz go.
I co teraz, Buleku?
Kuba! Zobaczymy, czy sobie pójdzie. Prześ idziemy spać? Wszyscy chodź, musimy w jednym łóżku, nie ma, nie ma innej opcji.
No niestety.
Ja śpię na ziemi.
Idziemy spać i zobaczymy, czy Kuba dalej będzie tu.
Ej! On tu wszedł!
Nie! Zamknij drzwi!
<laughs>
O, o, dobra, Kuba, mam nadzieję, że nas nie okradnie. O, czy ten Kuba dalej tam jest? No chyba żart.
Co?
Co?
On tam jest dalej. Czekaj.
Y, dobra, chłopaki.
Pora na spluwę, pora na spluwę, czekajcie.
Musimy wziąć spluwy. Ej, weźcie!
Spoko, ja go zabiję.
Naboje i luksy, luksy.
Musimy zabić tego Kubę, bo bardzo smutne. We, czy jest jakaś jeszcze jakaś broń? Ej, jest rifle, jest ten, tylko to nie wiem, advance bu- o, o.
Ja biorę naboje. Ja mam, ja mam, ja wziąłem, tu masz. To jest...
Zabierzcie ten węgiel i te prochy wszystkie, tu jest więcej naboi.
Chcesz ten karabin, Pepenos?
Eee, mogę zabrać, to weźcie pistolecik.
Ej, kto chce tumik? Masz tumik, masz tumik.
Dzięki.
Proszę bardzo. Tu mi... A o, o, żeby nie było głośno. Dobra, co się jakoś robiło?
No.
Chyba shift na broń? Tak.
Z, Z.
Mam, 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 dobra.
To jeszcze naboje lecą, pają tu.
Dobra. O, ty... O! Dobra, dobra, biorę, biorę
Trzymaj, trzymaj, trzymaj,
Bierz
pierwszy naboi.
trzymaj.
naboje!
Dobra. Dobra,
Dobra.
Dobra.
chłopaki!
Trzy, dwa, jeden!
Otwieramy, zabijamy Kubę!
Ała!
Kuba!
Ała!
O kurde!
O, szybko poszło, szybko.
Szybko, no.
Szybko poszło.
Ej, skrzynia, skrzynia! Ej! Celownik!
Zabierajcie, zamiar celownik mogę wziąć do tej broni.
A ja wezmę łuk. Chcecie, ej,
A ja nie mam nic.
E, I będziesz ten, Robin Hood.
macie ammo, macie ammo.
<laughs>
<laughs> Nie no, czemu ja mam łuk, a wy macie kurde pistolety, no.
Jak to się Z... Z... O, mam, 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 dobra, dobra, dobra.
Tu masz ammo, trzymaj.
Nie wiem, czy ten to się przyda. A to jest do tego, to jest do chyba pist, pist, pistoletu olkowego.
To daj Olkowi. To Olek ma.
Co mam?
A, bierzemy krzemień i patyki mogę, mogę zabrać. Dobra, Bolo, Bolo!
Wezmę, wezmę. To.
Ty przejmujesz... Ty masz pistolet?
Jedziemy, no maszynowy.
Aha, no chciałem ci zrobić diam diamentowy miecz, ale spoko.
A, wali mnie ten miecz.
Może mi byś zrobił, jak ja mam tylko łuk.
Ej, w sumie racja, <laughs> trzymaj.
Dzięki.
Trzymaj mieczyk, ja będę miał łopatę i broń i trochę, trochę jedzonka.
Chłopaki, jedziemy, bo...
Dobra, chłopaki, jedziemy, jedziemy, bo tutaj tu jest jakiś...
Co ma jest? O kurde.
Mi się wydaje, że uratowaliśmy ludzi tutejszych, bo to mógł być morderca w tym, w tym domku w lesie.
Możliwe. Ej, ten bus jest...
A co jak to był zwykły człowiek?
Ale to wolno cofa.
Włamaliśmy mu się do domu.
On jest...
<laughs> Ale to wo...
Tak ciężki ten bus, że ja nie wiem.
Ej, gdzie my teraz musimy jechać?
Poczekaj, może ktoś będzie jechał.
Ej, zawracamy czy nie?
My mamy zbędny balast.
Musimy zawrócić.
Tak.
O kurczaki.
Bo tam nie da się jechać.
O kurczaki.
Ej, ja wiem, gdzie pojedziemy, ja wiem, gdzie pojedziemy. O kurde. Ej.
Uważaj, Bolowski. Bolowski, ty nie masz prawa jazdy.
Dlaczego Bolo prowadzi, jak on nie potrafi jeździć?
No nie ma, nie, no nie ma prawa jazdy, to prawda.
Ej, szybknij się.
Ale policji też tu nie <laughs> widzę, więc no...
Nie.
Tylko my jesteśmy na tym...
Co?
Nie, tylko my na tym
Wypadłem z auta.
<laughs>
nie, nie korzystamy niestety.
Ej, nie mamy w aucie.
Prawo!
Co ty robisz?
Nie mamy w aucie, nie mamy w aucie.
Jak jesteś w aucie?
Nie.
Jesteś! Teraz dopiero wyszedłeś.
To się zbugowało. O, teraz.
Co wy robicie?
Teraz, teraz jedziemy, teraz jedziemy.
<laughs> Nie no, Bolo to jest najgorszy kierowca.
Jedziemy! Jedziemy, cicho!
Dobra,
Jedzie
Patrzcie.
wracamy, wraca.
pociąg z daleka, na nikogo nie czeka.
Na nikogo nie czeka. Wiecie, konduktorze łaskawy, zawieź nas do Siemianowic.
To do rzeczy.
Nie no, na Mazury.
Lewo! O kurde, co tu się dzieje, nie?
Dobrówka.
A my nie wracamy teraz, Bolo?
Ej, góra jest po naszej lewej. Góra, wielka góra.
Jaka góra?
No po lewej.
Wielka góra, ciekawa góra, mhm.
Ej!
Ciekawa góra po naszej lewej, elegancka.
Góra Synaj.
Ej, pali się!
Co się pali?
Widzę, jak się tam pali coś.
Ej, co jest? Weź jest po prostu, bo zmieniłem miejsce.
A, ja teraz jadę. Dobra, dobra, Bolowski, przejmuję kółko. Ja nas zawiozę na te Mazury, niech wam będzie.
Bolo, jak
Ej,
O kurde!
się zmienia miejsce? Ej, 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 co?
ej, ej! Ej, ej, samo mi wysiada.
No, samo.
Ej, Leon!
Ej, czekajcie!
<laughs> Chodź,
<laughs>
Ej, ale prawdzie mówiąc, ja nie wiem, czy ja z buta szybciej nie pójdę niż wy tym autem.
Leon.
No i co teraz?
No dobra.
No i co teraz?
Dobra, dobra, żartowałem, żartowałem, żartowałem.
<laughs>
Chodź, chodź.
<laughs> Ej!
Ej, patrzcie, panowie!
Czekaj, czekaj, dobra.
Fokus.
Ja, ja nie wiem, czy go nie zastrzelić od razu, bo tutejsi ludzie są agresywni.
Wejdźmy. Czekaj, czekaj, czekaj. Nie, pogadajmy z nim, co?
Ej, oni mają łuki!
Ej. Ej, to jest Boba, Uga Buga Mini!
Dzień dobry. Uga, uga!
Uga, buga, buga.
Uga Buga!
Strzel mi w nogę.
Ej, to są ten, mm, chyba Neandertalczycy.
Ła! Gincie!
Ej, czekaj, czekaj, dobra, nie, ja nie chcę zabijać tych małych dzieciaków.
Ła!
Strzelają!
Ja nie chcę dzieciaków zabijać.
Ale oni z łuku nawalają do nas.
Nie, dzieciaków nie be... Nie, ja, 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 ja ich nie zabiję.
Ja zabiję.
Ja, ja mu op... Nie, nie!
Nie!
No nie zabiłeś.
Czemu zabiłeś? To byli słodkie dzieci.
Uga buga, uga buga, uga buga.
Nie mogę.
Dobra, chłopaki.
Ej, ale se ej, serio, to są, to jest połączenie światów. To były jakby ludzie, ludzie sprzed naszej ery, a przed chwilą widzieliśmy jakiegoś Kubę, który był mordercą.
Tak. Palion, ja bym stąd spadał, bo tu może być ich więcej.
Przecież to jest jakieś...
W sumie racja, jak chcesz, że zaraz plenie tu będzie.
Dobra, dobra, chodźcie, chodźcie, chodźcie. Chodźcie szybko, chodźcie szybko, chodźcie szybko. Nie wiem, ja bym, ja bym się z nimi dogadał moim zdaniem. Ja bym się dogadał.
Jest prosto.
Ja bym się dogadał i, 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 i ten, na luzie mi się wydaje.
O, z przodu jestem.
Dobra.
Ej, z przodu się lepiej siedzi niż z tyłu, tu wszystko widać.
Jedziemy, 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 jedziemy.
Ej, co tam jest?
Ej!
Kamper.
A ja wiem, kiedy się przyłącza, jak, jak chcesz przybliżyć se kamerę.
A.
A.
To co?
No, eee, Olek! O dobra, Olek jest teraz kierowcą.
Ej.
Ja jestem dobry. Ej.
Czekaj, co tu jest na prawo?
Możemy skręcić.
Nie wiem.
Dawaj.
Skręć!
Dawaj.
No to nie jest dobry pomysł.
O, coś jest, czekaj.
Nie wiadomo, co tam jest, może więcej ugabugów.
Nie, kolejne ognisko, no.
Kurczę, no... O dobra, już jedziemy.
Więcej ugabugów.
Nie, nie klikaj żadnych przycisków oprócz strzałki do góry.
Co to? Czekajcie.
Ej, kampery!
Hamujemy!
To jest ten, ale fajnie!
Jo, czadersko, tu są normalni
Ej, palą się!
Ja, ja chcę na
ludzie.
Ej, one się
wakacje.
Czek...
palą.
Jakiś pożar.
Ej, ej, zgaśmy je, one są zbyt fajne.
Ej, tu są skrzynki, palion, zobacz co w niej jest.
Dobra, nie, zbierajcie wszystko, zbierajcie co widzicie po prostu, tak.
Tak? Okej, okej.
Zbierajcie co widzicie, bo ja tutaj też mam jakieś skrzynki.
Dobra, dobra, powiem.
Zegar słoneczny.
Jabłko.
Dobra, czy tu jest jakieś wejście do tego kamperka, czy nie?
Ju! Co ja mam?
O nie, tutaj nie ma.
A masz.
Ej, co ty masz?
Ej, ja też mam coś.
Co to?
Karabin w końcu!
E, to jest młotek.
Młotek?
Ej! <laughs>
Młotek?
I taki pistolet.
Ej, znacznik. Ej, mam paliwo!
Skąd?
O, przyda się nam.
Mam paliwo i mam smyczki, będziemy mogli mieć zwierzo- zwierzaczki.
Ty odsyłasz?
Zwierzaczki będziemy mogli mieć.
O, kurczak.
To jest zabrane wszystko. E, dobra, przy okazji wezmę sobie łóżko, się przyda.
Ej!
Mam...
Jak macie, jak tam łóżka gdzieś macie, to zabierzcie sobie.
Mam ulubioną potrawę Olka.
Ej, dajcie mi ammo.
Ej, patrzcie, co jest, będziemy mogli zatankować.
Dajcie ammo.
O.
Cyk. E, do czego?
Mazurek.
E, do pistola chyba. E, basic, basic.
A, basic, to ma... Olek ma.
Dlaczego mi, Bolo, dałeś zgniłe mię...
Dobra, biorę, biorę,
Dawaj ammo, basic!
Jakie?
moi drodzy, na bary to, biorę na bary.
Basic.
Biorę na, biorę na bary ten samochód, biorę na
<laughs> Co ty robisz?
Co?
bary.
Jak?
osiemnaście? Ej,
Trzeba,
Skąd ty masz tyle siły?
co? Co ty zrobiłeś?
trzeba zatankować. Trzeba zatankować.
Ej, skąd ty masz tyle siły?
Dobra, ekipa.
Yy.
Zatankowane, mamy więcej paliwa.
Ale...
Można jechać, chłopaki.
Jedziemy.
Opuszczamy ten kemping piękny.
Dawajcie.
Jak ty go podniosłeś całego?
Dobra.
Puh.
Co, busa? A, to są takie sztuczki, musisz idealnie złapać po prostu za rułę.
Ty, ty jak Mariusz Pudzianowski normalnie.
Rozumiesz?
O nie, deszcz.
Nie!
Jedź
To jest...
Najgorzej.
ostrożnie, bo może być wypadek.
Ej, mamy, ale mamy, mamy dużo, mamy dużo paliwa, więc z tym spokojnie, tylko, więc będzie można uciec, tylko...
Dobra, może zaraz wyjedziemy, to się zmieni.
Coś tam jest!
Dobra, mam już pistolet w ręce, jestem przygotowany.
Patrz! Czekaj, ja, wiecie co? Zaparkujmy tu.
E, lepiej tak będzie.
O.
Ej, to jest jakiś budownicy.
Za, bo, ja, bo ci ludzie są naprawdę co... Wszyscy byli agresywni. Ej!
Tam jest jakiś...
Ej, może trzeba mu pomóc, poczekaj! To jest zwykła ciężarówka.
Ręce do góry! Dawid.
Dawid!
Dawid, co jest?
Dawid! Pomocy, pomóżcie ugasić ogień! Ej, chłopaki, ugaście mu ciężarówkę szybko!
No dobra.
Dobra, gasimy.
Dobra, strażak sam.
Czy dalibyście radę poszukać dla mnie auta? Podobno mój kolega zostawił gdzieś tu dla mnie jakieś auto, ale nie mam siły szukać. Ej, zostawił tu jakiś, jakiś
Nie, auta nie,
O nie.
samochód.
auta nie.
Czekaj, samochód.
Ej, ale ja nie widzę aut żadnych.
Widzę!
Gdzie?
Gdzie?
Mój sokoli wzrok jest niebywały!
Ty, to jest
Co?
Tam jest auto?
traktor.
Tam jest, patrz za rogiem!
Tak?
Ja cię kręcę, no niesamowite, niebywałe, że tak szybko.
O.
Pytanie, czy tam jest paliwo w tym aucie?
Co nas nie interesuje?
Ale ty masz wzrok,
Ho!
Ja nie
Lecimy!
Ja!
mogę, jakim cudem?
Uwaga!
Jak ty to robisz?
Uwaga! Uwaga!
Jaki pociąg!
Co jest?
Wow!
Ej, idealnie rzuciłeś to auto!
Co ty gadasz?
To jest niemożliwe.
No dobra, trochę, trochę nie, ale...
Oh my god, czuję się... O kurde, za daleko aż. Cześć, Dawid!
To jest niemożliwe.
Dawid, mamy auto!
Dziękuję wam, w nagrodę możecie zabrać moje rzeczy.
Let's go.
Z ciężarówki! Czekaj, tak, jest tu szalker.
Czekaj.
Broń dla kogo?
A co jest?
Dla następnego. Jest paliwo, jabłka.
O, pistolet.
Ja wam wszystko dam, wszystko wam dam, czekajcie.
Wszystko.
Broni, kto nie ma broni?
Jak tym się rzuca?
Ja mam.
Leon nie ma. Leon...
Nie rzucaj, nie rzucaj, nie rzucaj, nie
Mam, mam!
E, prawym, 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 prawym.
rzucaj. Bo wyrzucisz mu, wyrzucisz mu.
E, klikam prawy.
Prawym musisz. Musisz z shiftem i prawym.
Ty, ale nie rzucaj, bo się zniszczy.
Eee...
O, git.
O, Dawid, trzymaj auto.
Ej,
Dawid
Dobra, Leon,
idealnie.
ma.
Leon, e, broń.
Co? A ja mam!
Aha.
Yy,
Okej. <laughs> No jak masz to
<laughs>
Chodźcie.
git. E, paliwo mam, e, jedzenko ktoś?
mam.
No, jak macie to gitara. Dobra, to chodźcie do busika. W takim razie ja tylko zatankuję od razu, żeby było więcej paliwka.
Podamy.
Elegancko. Proszę bardzo, tanking, tanking, tanking. Let's go, let's go, let's go, let's go.
Tamting.
Dobra, pięknie. Olek, daj mi poprowadzić
Dobrze, szefie.
Albo daj, daj mi, albo dobra.
historyjkę.
Jedź.
Dobra, jedziemy, jedziemy chłopaki, prosto, co?
Nie.
Jedziemy prosto, no.
Jedzie po... Znaczy jedzie autobus, wesoły autobus jedzie!
Zmieścimy się?
Trzymaj się, Dawid, byłeś jedyną spoko osobą w tym świecie.
Cześć, Dawid.
Dobra, jedziemy, jedziemy, jedziemy.
Ej.
Kolega, tam są...
Jedziemy, jedziemy. Tu można
Tam są stopy.
Ej, tam chyba nie ma.
wyprzedzać, tu jest przerywana linia, widzowie, ha, ha, ha.
O, o.
Ale tam...
Tak jest, ej, zakręt w lewo.
O, jest, okej.
Zakręt w lewo, zakręt w lewo. I myk!
Zakręt w lewo.
Driftem. Czekaj, o, ale długa droga jest przed nami, no. Powiem wam, chłopaki, że naprawdę teraz będziemy daleko jechać.
Ja nie mogę.
Stop! Stój, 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 stój!
Co?
To.
Co?
Muszę do toalety.
A, jak, ja, dobra, jak ktoś chce teraz, to niech idzie, bo nie będzie
Ty jesteś głupi. Zostaw go.
Ja nie chcę!
Dobra.
przystanków. No, dobra, no oczywiście. Dobra. <laughs> Bolo, Bolo, co to
Już.
Dobra.
było?
Już.
<laughs> Chodźcie, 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 jedziemy, jedziemy dalej w przygodę, widzowie. Jedziemy dalej, o,
Eee, muszę siku.
Co to?
o kurczaki.
O kurde.
Co to jest? U F O!
O, ja cię kręcę, samolot spadł.
Ej.
U F O!
I czujecie to? Nie, to jest jakaś...
Co to?
Co to jest?
Ej, jakaś stacja.
Ej, to jest stacja kosmiczna. Co tu się... O...
Ja nie mogę.
Co?
To jest satelita!
Satelita spadła komuś na domek!
To jest granat. To jest satelita. Mm, spodnie.
Minigun!
Granaty. Ja nie mogę. Ja nie wierzę, ja nie wierzę.
Ja nie mogę. Dobra, nie. Daj mi minigana.
Naboje.
Dobra.
Mam ammo do bazuki!
Bolo, bo jak jest minigun, to trzeba bolowemu
Bolo.
Daj mi minigana, Bulaku.
dać.
Bolo.
Serio, bolo, bolo minigun, bolo minigun.
Musisz mnie poprosić.
Proszę, daj minigun.
Bolo minigun musi być.
Proszę bardzo.
Ej, to jest książka, chłopaki.
O. Gdzie?
Książka.
Książka?
O kurde, to nie poda, to jest... To jest z innego kraju spadła ta satelita.
Ej, jakieś tu są... Tu jest żelazo. Co ty plądlujesz?
Czekajcie, są jeszcze jakieś... O, chodźcie!
O, zbrojki!
Tu była książka.
Chodźcie!
Ty, Buraku, zabrałeś wszystko.
Zbroja, zbroja jest. Ty bułaku! Zbroję mamy. Olek, weź sobie zbrojkę!
Gdzie? Czekaj, bo się zgubiłem w tej satelicie.
Zbieramy, będziemy mogli mieć i ten...
Ej, i tam jeszcze dalej coś jest?
Złota nie biorę. Idę, no idę sprawdzić właśnie.
A co mam?
Bazuka!
Chcesz?
Ale nie, zostaw sobie.
Okej.
Ej, więc...
Ej, o co tu chodzi?
Na... Ej, masz tu naboje do bazuki.
No właśnie mam. Ej, e, trzymaj to, bo jeszcze to było.
Nic nie widzę tu, nic nie widzę tu totalnie.
Ej, bo tu jest jakieś zakażenie,
Granaty!
Książka.
koledzy.
Książka, to są kurde, to są książki. Nie, nie będę tego czytać, to już olać tą historię. Ważne, że mamy itemy, okradliśmy właśnie satelitę, czajcie to?
A, tu jest ktoś
Palion!
Chłopaki! Palion!
O
zakażony!
Pomóżcie,
Poczekaj!
kurde, trzy, ej,
pomóżcie!
Odsuń się, odsuń się, odsuń się, strzelam!
trzymaj, trzymaj. Dobra, dobra, dawaj, bazuką.
Raz, dwa, trzy!
O my dawaj!
Ała!
Zakażony!
Ja nie mogę!
Ile on ma H P?
Kurde, nie...
To jest...
Jest, nienormalne to było.
Ej, chłopaki!
<laughs> Ale to wysadziło!
Ej, serio, szczerze.
Tam jest armia zombiaków!
Dobra, ze zombie to... A nie, zombie... O, sorry, bolo.
Ja nie mogę. Pomóż mi.
Dzieciaki idą!
Dobra, ma... Wszystko zebraliśmy, nie? Ej, kurde, co jest za armia?
Co jest?
Ja cię uważaj, Leon!
Dobra, dobra.
Dobra, ty masz fajną broń, ja mam snajpę.
Amo! Mogę ci dać.
Nie, luz, luz, snajpa mi się podoba.
Szybko.
Dawaj z bazuki ich!
Dobra, jeszcze uwaga, Olek, plecy!
C
A, gdzie?
Już ratuję cię, spoko. O, ja cię kręcę,
Bazuka!
Dobra,
Ale to
dobra,
spadamy, spadamy.
nawala.
pyk, pyk, elegancko. Dobra, chłopaki, gdzie jest nasz bus?
Nie wiem.
No, na ulicy.
Na ulicy, chodźcie. Dobra, uratowaliśmy tą satelitę elegancko.
Ja nie mogę, jedziemy stąd, chłopaki.
Jezu, noc znowu jest. Macie łóżka?
Nie.
Mam. Tam były, tam w tej, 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 tej satelicie były łóżka.
To, chodźcie, to ja bym się przespał tam, chodźcie. Ach, następny dzień, jak ja to kocham, dawaj, lecimy.
Jedziemy.
Zapraszam, Leon, zapraszam.
Idę. Musiałem się napić wody, chłopaki, sorry. Dobra, dawajcie.
Nie ma sprawy, ciężka podróż, ciężka podróż, nie popłaca.
No patrz, jakie głupie to. A.
Dobra, jedziemy, paliwo. Co to jest? Patrzcie,
Co?
Nie wiem.
tu naprawdę jest jakaś inwazja zombie.
E.
Y, miasto?
Miasto!
Ale nie, czy tam możemy wchodzić.
Wesołe! Opuszczone wesołe miasteczko to jest.
No to nie takie wesołe, tylko smutne, jak nie ma tam dzieci.
Mega to jest...
Opuszczone wesołe miasteczko, chłopaki, to nie jest byle co.
Uwaga, dziury!
Spokojnie, spokojnie, ja wiem, jak, ja wiem jak po, bo ja wiem jak po dziurach jeździ.
Ej, czemu nie telepie? Ej, skrzynka.
Tam jest jakiś wojskowy. Ej, czekajcie, idziemy do tego wesołego miasteczka, czy nie?
Tak!
Dobra, to dawajcie, dawaj, tu jest jakaś skrzynka.
A tu jest skrzynka, czekaj.
Dobra, tego wojs...
Jabłusko.
Ten wojskowy to ja nie wiem, czy on będzie miły.
Chłopaki.
Bolo, co ty robisz?
Nic, czekam.
Na co?
Chodź, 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 chodź.
<laughs>
Ale gdzie?
Czekajcie, idziemy do wesołego?
Tak!
Nie wiem po co.
No, żeby się pobawić!
Ale tam nic nie ma.
Nie no, jak Bolo nie chce.
Ale jesteśmy na wycieczce, chodźmy!
Ja nie chcę, ja mam lęk wysokości.
<laughs>
<laughs> Nie mam czym tego rozwalić.
Ej, to jest zamknięte chyba, nie wiem, czy powinniśmy się włamywać.
Ja mam siekierę, ale co z tego?
O, o.
Nie no,
Czekaj.
Czekaj, jestem, jeszcze jeden blok, mam, mam,
ja mam siekierę, chłopaki.
Jeszcze jeden blok.
mam!
Jeszcze jeden blok.
No ej! Dobra, już <laughs> idziemy tutaj.
Chodź. Ej, skrzynka!
Ja mam kamienną.
O. Wesołe miasto.
Ej!
Ej, to jest...
Ja chciałem!
Ej, to są normalne te, no ale kozackie tu jest.
Fajne, fajne, fajne.
Patrz. Ej, zombie!
O kurde!
Kurde, co tu tyle zombiaków?
Armia zombie!
Tam masz drugi
Nie.
Puszczone.
wagonik.
Ale to nie działa.
Ja cię kręcę, zaraz mi na... Nie, no nie mogę marnować zombie. Nie, nie, nie marnujmy naboi na zombie, nie ma sensu.
Woohoo!
To prawda.
Patrz, tu jest jakiś opuszczony budynek.
Na dół!
Ale fajny.
Tu nie ma nic.
Kaczki.
Jej!
Ci, co się bawią w wesołym miasto. Ej, to jest labirynt łódką! Nie widziałem czegoś takiego jeszcze.
Co ty gadasz?
Co? Gdzie?
Jest większy rollercoaster tutaj, no, labirynt łódką.
Ej, fajny labirynt łódką.
Gdzie roller coaster?
No nie ma tu nic, chłopaki, żadnych skrzynek potrzebnych ani nic, niestety.
No to spadamy, to spadamy, nic tu nie ma, nie?
Chodźcie, chodźcie, ale parkour.
A ja chciałem na roller coaster.
Roll, ale tam, tam jest za, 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 zarośliniony jest strasznie ten rollercoaster, niestety.
Za, za, zaroślony.
Roller coaster jest dla buraków.
Na, <laughs> dla błaków jest rollercoaster.
Dla bułaków.
O, z, o, zniszczyliście to kozacko, dobra.
Ty, bułaku to dla ciebie coś.
Zjem se chleba. Ej, chłopaki, tylko tam jest jakiś wojskowy, więc ja, ja bym uważał na waszym miejscu ogólnie.
Okej, okej.
Dajcie żarcie.
Bo to może być, to może być serio niebezpieczne. Trzymaj.
Gdzie wojskowy?
Chlebka, chlebka, trzymaj.
Ej, on tam czegoś broni.
Idziemy, idziemy do niego, dawaj. Ja idę pierwszy, możesz Bolo podjechać jak chcesz, tylko uważaj, nie zniszcz autobusu.
Dobra, ja podjadę.
Dobra, ja idę, ja idę z nim pogadać jak człowiek.
Będziesz pierwszy?
Jak człowiek.
Ale myślisz, że będzie chciał gadać?
No wojskowy nie powinien od razu nas atakować, tylko jest większy jakiś. Czemu? O nie, to jest Uga Buga!
Jaka uga buga?
Buga, buga.
Zabij go!
O nie, jest wkurzony! No nie no, idziesz pierwszy.
To jest boss!
No
Odejdźcie!
Czemu? Ej!
Wysadzam!
Dobrze, dobrze.
Nie trafiłem.
nie trafiłeś!
Rzucam, rzuc...
Jeszcze raz, jeszcze raz!
Goni mnie!
Uważaj, palion, bo strzelam z bazuki!
Goni mnie. Kurde, ten gra...
A!
Granat...
Ała!
Kurde, nie! Olek zginął!
Nawalam, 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 nawalam.
Szybko, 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 szybko. Nie, to snajperka.
Dobrze, dobrze.
Ile on ma H P? Dobra, czekajcie!
Strasznie ma. Już mało.
Odejdźcie!
Już bolo, dawaj z minigana, dawaj z minigana!
Odejdźcie! Uuu! E,
Dobrze!
O, let's go.
tylko zniszczyłem nam drogę trochę.
Coś...
O nie.
Już dropnął.
Trochę bardzo.
Olać drogę, olać drogę, to, to naprawdę było ciężkie teraz.
Nie dojedziemy.
<laughs> O, Bolo!
<laughs>
<laughs>
Bolo się nauczył nosić.
Ja nas naprawię.
Bo...
A tam nie idziemy?
Dobra.
<laughs> Ej, ale czekaj, bo tam jest, tam jest jakiś
A tam jest stop!
Tylko.
tir, czekaj, chodźcie tam. Tu jest tir, tu jest tir, tu jest tir.
Gdzie?
To jest jakiś, czekaj, czy to jest ten tir, co... Nie, to nie jest ten tir. <gasps> Jaka długa ciężarówka!
Serio jest długa? O kurde!
To są jakieś tory? A po co nam tory?
Nie wiem.
Nie wiem, wezmę na wszelki jaja. Mega dużo jaj.
Jakie jaja.
Chłopaki, jaja.
Ej, tu nic nie ma. Ej!
Mega dużo... Co?
Czołg!
Co tu się odwala? Czy, czy tu jest jakaś strefa zombie?
Jak cuk.
Czemu to są czołgi?
E, a, okej.
Ej, dobra.
To jest nienormalne.
Powiem wam tak. Skrzynka!
Ło, strzały do łuku.
O, czadersko.
Ej, ej, idziemy mostem czy nie?
Nie, ja bym nie szedł.
No ale tu jest stop.
Nie bez powodu tam jest stóp.
No, dobra, nie, nie idźmy tam. Ej, tu jest
Tam jest
O co tu?
droga!
zarośnięta droga.
Tu jest dalej droga! Tu, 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 tu jest przejazd.
Jedziemy.
Dawajcie, dawajcie. No nie, no nie mogę, nie mogę, nie mogę sobie wejść. Chcesz Bolo prowadzić? Ja nie wiem, czy ci ufać.
Ja chcę. Ja chcę prowadzić.
Dobra, niech...
Dobra, jedziemy.
Ja sam zjem tylko chleba. Zaraz mi braknie jedzenia.
Let's go wy.
Dawaj.
Jedziesz, Bolowy!
Dobra, jedziemy. No, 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 no.
O, co, co to za miejsce? Co to za miejsce?
Ej, co to za chata?
Szlamy giną, co jest?
O nie.
Zombie! Stój, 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 stój.
Co to?
Co tu się odwala?
Nie widzi nas, nie widzi nas.
Zakażony! Uciekaj!
Nie.
To zakażony jest!
Szybko. Spadamy.
Strzelam!
Ej, tu jest lotnisko.
Ej.
I ogromny zombie.
Ej, tam drugi za... Ej!
Wjeżdżamy tu?
Nie.
Nie czekajcie, ja wysiadam. Trzeba przeanalizować, co tu się odwala.
Głupia pogoda. Tak.
Tutaj nie ma nic, nie ma nic.
Mały zombie, zostaw mnie. Zostaw mnie. Dobra.
Mam go. Ej, książkę!
Nie mam naboi, powiedzcie, że macie Advanced Bullet jeszcze.
Yy, mam, masz.
Eee, mam osiem.
Leży.
O, dzięki, dzięki bardzo.
Ej, tu zakazany!
Ludzie, ratujcie się, wybuchła elektrownia chemiczna i pył zaraził mieszkańców naszego miasta. Ej, tu była ewakuacja z miasta.
Ej, patrzcie, kto tu jest.
Łopaty, kilofy, wezmę sobie kilof, może się przydać.
Chłopaki.
Ej, co?
Co?
Dobra, zabijcie tego zakażonego, zabijcie go, dobrze, dobrze.
Eee, mam go, mam go. Jest!
Nice, nice, bolo, twój minigun jest przepotężny.
Let's go! O,
Jest wszystko zarośnięte i opuszczone. Ej, jaka jaskinia!
o kurde, zombie!
Ale Bolo się będzie bał wejść tu do tej jaskini.
O mega!
Eee,
Nie ma światła!
Co, pająki są?
Jest gorzej.
nie wiem.
Nic nie widzę.
Ja bym tam nie szedł.
Ej,
Nie.
Spawner pająków!
spawner!
Spadam, spadam stąd, spadajcie stamtąd.
O, ja tam nie idę, ja tam nie idę.
Te pająki też mogą być zakażone, żeby was nie dziubły, nie? Więc no, Bolo, ten twój minigun to jest jakieś powaleństwo, nie?
Dobra, spadamy. Haha, jest najlepszy.
Serio, minigun Bola to jest, to jest królestwo świata. Ej, tam jest lotnisko, jest miasto.
Jedziemy. U!
Idziemy do miasta czy na lotnisko?
Może, może będziemy się mogli ewakuować, nie wiem, no patrz, jaki to jest apokalipsa.
Dobra. Kurde, zakażony następny!
Dobra. Siadajcie.
Pomocy.
Biegnę po trzy karta.
Pomocy, pomocy!
Siadajcie.
Trzeba Palionowi pomóc!
Pomocy! Dobrze, zabijcie go.
Pomogę, pomogę. Chodźcie, spadamy, chodźcie.
Kolejny boss! Co to za ogromny...
Jedziemy stąd.
Ej, jest samolot! Jest
Uciekajmy!
Chodźcie do mnie, chodźcie do mnie, chodźcie do mnie.
samolot! Zabijmy, musimy zabić tego zombiaka, musimy zabić tego zombiaka.
Odjeżdżamy stąd.
E, e,
Odjeżdżamy stąd, odjeżdżamy stąd.
O kurde, ej, ja mu nic nie zadaję, chłopaki.
e.
Tylko minigun Bola może poskromić tego zombiaka.
Nara, chłopaki!
Chodźcie, chodźcie tu, chodźcie tu.
Kurde, nie przeżyję!
Chodźcie tu do mnie, nie bijcie się z nim, on was zabije.
Pomocy!
Chodźcie do mnie.
Pomocy! Nie mam naboi.
Chłopaki, ja spadam, nara!
Uciekajmy stąd!
Chodźcie do mnie.
On ma samolot!
Leon! To jest jedyny samolot!
Jedziemy! Wali ten samolot, jedziemy, chodźcie!
E.
Ej, nie powinniśmy uciec samolotami?
Tam jest samolot jeszcze jeden, niestety, ale ja się z wami żegnam.
Chodźcie, spadamy, panowie.
Jak się tym startuje?
Nie, Leon!
Jak się startuje?
Co ty robisz?
No i głupek zginął.
Leon, nie działa ci ten samolot.
Jedziemy.
Ale bo nie wiem, jak się go startuje.
Dobra, gdzie, gdzie, gdzie fruwamy teraz? Tu jest jakieś...
Nie wiem, pająk, spadamy.
Tu jest zamknięte, tu jest zamknięte.
Tu są stopy, dobra, skręcam.
Dobra, ej, tu jest normalne miasto. Uważaj!
Strzelajcie, strzelajcie w nich.
Ała!
Ej, tu jest jakiś dom, dobra, wejdźmy do niego.
Dobra, dawaj, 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 dawaj.
Ja nie mogę.
Willa,
Szybko.
Nie trasy już!
willa. Zamknijmy się, błagam, zamknij...
No patrz. A.
Mist?
Ała! Przed twarzą mi zamyka.
Tu jest jakiś...
A!
Uważaj!
Co to za miejsce, dzień dobry. E, witajcie w moim domu.
O! Witajcie w moim domu. Nieładnie tak się włamywać bez pozwolenia, ale wiem, wiem, mamy małą apokalipsę zombiaków. Mogę wam pomóc, chcecie? No pewnie! W takim razie na lotnisku są samoloty. Ale jest tam wielki zombiak i trzeba go najpierw pokonać. No chyba że uda wam się obejść niezauważalnie. Poszukajcie paliwa na lotnisku i odlećcie. Dobra, dobra chłopaki, musimy jednak samoloty. Leon miał rację. Dawajcie.
Dobra, idziemy.
Chodźcie, szybko, musimy znaleźć paliwo.
Musimy tam wjechać.
Y, y, chłopaki?
Wsiadajcie. Gdzie ty jest?
Szukajcie tego paliwa, bo mi go właśnie brakuje! Ratunku!
Co?
Palionko!
A gdzie ty jesteś?
Szybko!
Nad wami!
Wjeżdżaj tam, wjeżdżaj tam.
Musisz wylądować, musisz... Tu jest, czekaj.
No próbuję,
Nie, nie tu!
Nie!
próbuję.
Oh my god, zabijaj go.
A, szybko!
Zabijaj go!
Chłopaki!
Do środka, do
Aaaa!
Zabijaj tego
O.
środka wejdźmy!
zombiaka!
Tu jest paliwo, tu jest paliwo!
Jestem! Pomagam wam!
Nie mam naboi już.
Dobra. Szukaj paliwa tu.
Nie mam naboi już.
Ej, może w środku w tej furgonetce jest.
Tu nie ma, dobra, zobaczmy, no.
Czekaj. Klikam.
Dobra, nawalamy do niego!
Jest, jest trochę paliwa, jest trochę paliwa.
Masz? Ile to
Ale chyba to będzie
Ej, ale
jest zombiaków?
za mało.
tu są tylko dwa samoloty.
To będzie chyba za mało paliwa.
Dobra.
Pokonany wielkolud!
Czekajcie. Cyk.
Jeden.
Cyk.
Dwa.
Zombie idzie do mnie. Nie, nie idzie do mnie, nie idzie do mnie.
Trzy samoloty są.
Dobra, czekaj. Pyk i pyk, dobra.
E, palion.
A jak zatankujemy tamten?
Kurde! Ile zombie!
Ja nie mogę.
Dobra, tankuję, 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 tankuję. Kurde, za...
Zatankuj mi też.
Za daleko jest ten samolot.
Albo daj mi też.
Ej, dobra, ja też zatankowałem.
Dobra, tankuję.
Eee, szybko, daj mi, daj mi, ja się zatankuję.
Tankuję, tankuję, tankuję. Ile tego zatankować?
O nie.
Starczy ci? Kurde, zero paliwa, zero paliwa jest.
Troszkę, troszkę.
Zatankowałem!
Zatankujcie resztę samolotów.
A gdzie tam jeszcze jakieś?
Jest.
Tutaj, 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 Bolo, chodź.
E,
Tutaj na
Dobra, Jezus, ile...
dobra, dobra, dobra.
pasie.
Ej, duży zombie nie żyje już?
Tak, zabiłem go.
Nie żyje.
Let's go,
Zabiłem.
Dobra, ja jeszcze mam trochę paliwa, czekaj.
let's go. Dobra, dobra, to ja wsiadam w samolot, moi drodzy. Czy to jest ta ucieczka? Let's go!
Jak coś, to spacją, spację przytrzymajcie.
Dobra, dobra, dobra.
Zginę!
Spadamy, panie szybko!
Zginę! Dawaj! Dobra, uciekamy stąd!
Jesteśmy!
Lecimy, widzowie, nie, to jest przesada, nie? Dobra, widzowie, musimy uciec z tej apokalipsy zombie. Ja nie wiedziałem, co tu się dzieje.